Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język klawiatury w telefonie Samsung Galaxy Z Flip siedem. Na początku przechodzimy do aplikacji naszych ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Zarządzanie ogólne. Tutaj wybieramy opcję ustawienia klawiatury Samsung, następnie wybieramy opcję języki i typy i tutaj możemy sobie wybrać opcję Zarządzaj językami wprowadzania. W tym miejscu możemy sobie włączać języki do klawiatury, jeżeli mamy takie pobrane. Jeżeli nie, możemy sobie pobrać nowe języki do naszej klawiatury. Musimy być połączeni z internetem. Musi to być Wi-Fi lub dane komórkowe. Jeszcze raz możemy sobie wejść. O, przepraszam. I tutaj możemy sobie pobierać nasze języki. Możemy sobie pobrać nieograniczoną ilość do właśnie naszych języków, ale jeżeli będziemy chcieli włączyć, możemy włączyć maksymalnie tylko cztery języki. Musimy sobie teraz jakiś wybrać, żeby wyłączyć, a następnie możemy włączyć jakiś inny. Teraz, jeżeli chcemy się zmieniać między tymi językami, musimy sobie włączyć najpierw klawiaturę i teraz do tego służy ten globus. Naciskając go, możemy zmieniać się między wybranymi językami. Możemy go też przytrzymać, żeby wybrać jakiś język z tych czterech, które włączyliśmy. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!